Totalnie skopałam sprawę z zaproszeniami, ale strasznie się czuję.
Moje to nawet do mnie nie dotarło.
Mówiłam Krankiemu, że mogę je tanio wydrukować, ale to oznaczało zatrudnienie kuca z zerowym doświadczeniem drukarskim. O, chciałabym cofnąć się w czasie i wszystko jakoś naprawić.
Cofanie się w czasie już dawno wyszło z mody, moja droga. Pracuję nad niesamowitą techniką przenoszenia czasu w przód, do ciebie. Epokowe dzieło, dekady, stulecia wręcz badań i eksperymentów. Byłem już tak blisko. Okazało się, że jest na to zaklęcie. Co zrobić? Ale jest jeszcze tyle zjawisk, których magia nie tłumaczy, w których nauka i matematyka to prawdziwa magia.
Jak tutaj? Ale ładne.
A, tak, bezlądowe fajerwerki. Jeszcze nie wpadłem na to, jak je odpalić.
Gdzie się nauczyłeś robić takie rzeczy tak właściwie?
Całe życie poświęciłem zgłębianiu nauki. Jako źrebak przeżyłem traumatyczne doświadczenie, które zaszczepiło we mnie chęć zgłębiania kosmosu. Nauka dostarcza odpowiedzi na pytania, o których nawet nam się nie śniło. Dobra, po co tu przyszliśmy?
O, bo przez przypadek rozesłałam zaproszenia na ślub Krankiego i Matyldy z dzisiejszą datą zamiast jutrzejszej.
Na wielkie stajnie Augiasza! Kompletnie zapomniałem! A muszę jeszcze oddać garnitur do poprawek.
Co ja teraz pocznę? O, Matylda! Tak mi przykro z powodu tych zaproszeń. Mogę coś dla ciebie zrobić? Kwiaty!
Chcesz kwiat na ślub Matyldy w tej chwili?
Co za koszmar! Zgroza! Zgroza! Czyli nie ma szans, nie wyrobicie się.
Nie mamy jeszcze kwiatów dla Matyldy, a co dopiero bukietów. O, jakaś masakra!
Okej, ale i tak dzięki.
O, dziewczyny! Jedna z cyni ma złamaną łodygę.
Co? O, zgroza! Zgroza!
Szczerze ci powiem, jak Matylda mi powiedziała, że sala ma być gotowa na dziś, to się przeraziłam.
Miałyśmy siebie nawzajem. Wiedziałam, że zdążymy na czas.
Nie ma to jak najlepsza przyjaciółka, prawda?
Bo kiedy jesteśmy razem, pokonamy każdą przeszkodę na wspólnej drodze.
Co to było?
Jakiś potwór atakuje Ponyville podobno.
No i co tym razem? Jakiś wariat z Everfree Forest?
O, słyszałam, że to jakiś bugbear. <laughs>
Powiedziałaś Bugbear? Dopadł mnie!
O co ci chodzi, Bonbon?
Nie nazywam się Bonbon. Jestem specjalną agentką Sweetie Drops. Pracuję dla supertajnej agencji przeciwpotworowej Scanterlot. A raczej pracowałam do czasu, kiedy Bugbear zniknął z Tartarusa kilka lat temu.
O czym ty teraz mówisz?
Kiedy uciekł, musieliśmy zamknąć całą agencję. Każdy dowód na istnienie naszej organizacji został zniszczony. Celestia zażądała kompletnego utajnienia akcji.
Co?
To ja złapałam Bugbeara. Musiałam zniknąć pod przykrywką w Ponyville. Przyjęłam nowe imię. Nie sądziłam, że znowu mnie dopadnie. Stało się. Koniec.
Czyli cała nasza przyjaźń była oparta na kłamstwie?
Wybacz, Lyra. Musiałam cię chronić, dlatego milczałam.
Ale nasze obiadki, długie rozmowy, te wieczory na ławeczce, wszystko było iluzją.
To było prawdziwe. Jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Muszę wtopić się w tłum, zanim przeze mnie stanie ci się krzywda. Widzimy się na weselu.
Dobra, ale i tak będzie pogadanka!